Tak?
Dobry wieczór, Natalio. Hubert Urbański, Milionerzy.
Dobry wieczór.
Co tam słychać u ciebie? Wszystko dobrze?
Tak.
To tak jak u nas. Znaczy, Kajetan prosi o pomoc.
Słucham.
No. To ja tylko sobie pozwolę powiedzieć, że to będzie pytanie za 2000 i będziecie mieli 30 sekund. Tak, nie, nie wiem. Może być?
Może być, czekam na pytanie.
Okej. No to dawaj, Kajetan, 30 sekund.
Brzoza grabi klon, czasem po przycięciu. Krzyczą, płaczą, upadają na duchu, weselą się.
Płaczą. Tak.
Tak myślałem. Jesteś pewna?
No, tak.
To świetnie. Zostało nam 10 sekund. Co tam u ciebie?
Bardzo dobrze.
To świetnie, u mnie też.
Będę płakać, jeżeli odpowiedź jednak nie będzie prawidłowa.
No to odpowiedź B. Ostatecznie. Płaczą.
Tak. Dobrze znasz tę Natalię?
Dobrze znam. Ona jest bardzo sympatyczna.
Konkretna kobieta po prostu.
A po co inaczej?
<laughs> Konkretna i zna się na rzeczy, bo to poprawna odpowiedź, brawo.